Z dala od zgiełku.
Cześć, niedziela, pierwszy dzień czerwca. Przy okazji też niedziela wyborcza, więc wiecie, co z tym zrobić. A dzisiaj jesteśmy w miejscu, a może nawet w okolicy, którą widzicie w tytule. Nie chcę nic przekręcić, bo są tutaj gdzieś dwie ścieżki, takie leśno-edukacyjne. One się nazywają bardzo podobnie. Jedną chcemy znaleźć, bo jesteśmy właśnie w pobliżu tego jeziora Maziarskiego. Mam nadzieję, że dobrze mówię. A druga, jeśli nawigacja nie kłamie, jest oddalona o jakieś 20 minut jazdy samochodem stąd. Więc zobaczymy, bo póki co chcemy sobie tak po prostu pochodzić, bo jest cudowna pogoda. Nie jest jeszcze gorąco, chociaż już jest prawie 10, to znowu tak trochę późno się wybraliśmy na tą wycieczkę niedzielną, ale pomimo tego no, chcemy trochę pozwiedzać to miejsce. To swoją drogą jest polecenie kolejne od Gemini tym razem. Mówi, że jest tu spoko, a że nas jeszcze w tej okolicy nie było, no to jesteśmy. I dojazd z Rzeszowa zajmie Wam około, no tak 35-40 minut, ale droga jest wyjątkowo ładna, bo jak już wjedziecie w te takie, powiedzmy, bardziej wiejskie niż miejskie drogi właśnie, to się jedzie fajnie, bo takie ładne tereny, bardzo zazielenione już o tej porze roku. Idziemy szukać wejścia na jakiś szlak. Powiem Wam, że dzisiaj to będzie taki jeden z większych spontanów, bo przyszliśmy stamtąd. Możemy iść tą ścieżynką. Tutaj jest znowu taka opcja fajna, kusząca, ta po lewej stronie. Jakaś droga leśna. Co prawda nie zapowiada się jakoś bardzo leśnie, no ale to od czegoś chyba ten znak jest. Tutaj jeszcze jest kilka informacji nadleśnictwa z Kolbuszowej. No więc pójdziemy tam, bo zobaczcie, jaka ładna opcja. Nie mam pojęcia, dokąd prowadzi, ale umówmy się, że dzisiaj to będzie taki wypad zapoznawczy, który nie będzie się trzymał ani kupy, ani dupy. Dość szybko jednak dotarliśmy do drogi. Tam jak widzicie, a może nie widzicie, ale tam kawałek dalej zostawiliśmy samochód i poszliśmy tam w prawo właśnie obok tego samochodu. I obeszliśmy sobie ten las. No, zrobiliśmy taki kwadrat, prostokąt, taką po prostu ścieżką, jedną, drugą, trzecią i dotarliśmy tutaj. Ale idziemy teraz do tego jeziora, bo wokół niego, przynajmniej według internetowych informacji, powinna przebiegać taka ścieżka Ładna, którą chcielibyśmy zobaczyć i sobie nią przejść. Sama woda nie jest czymś, co mnie najbardziej pociąga, bo nie umiem pływać i nie lubię pływać. Ale to, że można by ją sobie obejść, tą wodę, tak jak może nie przymierzając Morskie Oko, no to już wydaje się bardziej interesujące. O, zobaczcie też, przykra sprawa. 7 sierpnia 10 roku utonął młody chłopak. Szkoda. Zobaczmy zatem ten zbiornik Wilcza Wola. Ale ładnie. Można powiedzieć, że jak na Mazurach. Prawie. Nawet nie prawie. Oj, taki jest bardzo charakterystyczny zapach wody. Ale bardzo tu ładnie, fajnie. Podoba mi się. Wiecie, co zrobimy teraz? Teraz sobie ten zbiornik wodny, tak jak wspomniałem Wam wcześniej, obejdziemy dookoła. Co też będzie takim fajną trasą, bo jest tego dość dużo. Mam nadzieję, że uda nam się wejść na tamtą tamę, tak to się chyba nazywa. No i gdyby się to dało obejść jakoś całe, to nie ukrywam, że to no trochę chodzenia będzie. Zatem ruszamy w tamtą stronę i będę Was informował. Zobaczcie, stamtąd przychodzimy i nie odzywałem się za wiele do tej pory. No tam byłem na tym malutkim molo, dlatego że się nie, znaczy no nie odzywałem się dlatego, że tutaj są dzisiaj jakieś zawody i panowie sobie ryby łowią. Panowie, może i panie też. Nie widziałem pań w sumie. Panowie tylko się w oczy rzucali. Tak sobie siedzą pooddzielani od siebie takimi czerwonymi taśmami. Mają jakieś takie, nie wiem jak to nazwać, takie jakby malutkie pomosty, na których sobie tam chillują i przy okazji wędkują. I co jest ciekawe, to jest tam taka cisza, tam się nikt nie odzywa. Nie słychać żadnego, nie wiem, radia, jakiejś muzyki, rozmów, czegokolwiek. Panowie są tak skupieni, jakby na jakiejś, no strzelnicy przynajmniej byli, nie wiem. Ciekawe to. I jest ich sporo, no cała ta strona jakby jest tymi wędkarzami wypełniona, można powiedzieć. No fajne, ciekawe. A my idziemy dalej i idziemy dalej. Jeszcze muszę Wam powiedzieć, że tak szybko jak ten maj się skończył, ten wstrętny i okropnie zimny maj w tym roku, to tak szybko przyszły takie upały, chociaż ja nie wiem, czy to są upały, to jest bardziej taka pogoda, która powoduje, że słońce jest, niby jest, ale go nie ma i czuć tylko, że jest tak okropnie parno i człowiek się poci od samego oddychania. Strasznie nie fajne, bo to nie jest takie czyste ciepło, tylko taki piekarnik, który nie jest ani przyjemny, ani szczególnie miły do chodzenia, bo No nie, no ale narzekam, nie? A tydzień temu płakałem, że zimno, dzisiaj jak jest gorąco, to też mi źle. No źle. <laughs> Mogłoby być tak troszeczkę jeszcze korzystniej pod... O kurczę, korzystniej pod kątem tego, żeby nie było tak parno. O, patrzcie, tutaj jest kolejna ekipa tych wędkarzy na takiej samej zasadzie jak byli tam, czyli może zrobię wam zbliżenie. O, na tych swoich takich siedziskach. I oni są tak bardzo skoncentrowani na tym zadaniu, że się już zamykam i niech sobie łowią panowie. Tutaj trochę szumi, ale zobaczcie, jakie fajne. O, a tutaj po drugiej stronie takie coś. Wow. Nie wiem, na co patrzę, ale podoba mi się. Nie wiem, co to jest. To chyba służy... Nie wiem, do czego to służy. To jest chyba do regulacji może wysokości tego jeziora? Bredzę? Nie wiem, ale nie chciałbym tam wpaść do tego wiru, bo bym zginął. Niechybnie. A zobaczcie, co tam jest z przodu. Tam wygląda na to, że zaczyna się szlak w jakichś leśnych warunkach, co mnie bardzo cieszy. Przyszliśmy stamtąd. Tutaj są tablice informacyjne, ale tu jest taka sama, więc nie będę już tam szedł. Tutaj jest przedstawiona mapa tego miejsca, uwzględniająca przystanki, o, które są oznaczone w ten sposób. I długość ścieżki to około 3,5 km, czas przejścia około 2 godziny. Zobaczymy, ale znowu weszliśmy nie tak, jak kurczę trzeba, bo zdaje mi się, że jesteśmy tu, a powinniśmy tam wejść, gdzie jest jedynka. Dzisiaj już tego nie będziemy robić, prawdopodobnie wrócimy tu kiedyś, ale teraz pójdziemy tak, żeby sobie tą ścieżkę i tak obejść. No może dotrzemy jeszcze, <laughs> sorry, do przystanku 1 i 2, a jak nie, to też nie. Spójrzcie, jak fajnie. Idziecie sobie lasem, ptaszki ćwierkają. No, taka klasyczna ścieżka leśna. A tu Jak tylko odwrócicie głowę w lewo, macie masę wody. <clears throat> Doskonałe połączenie. Bardzo ładnie. Na razie podoba mi się bardzo. Trochę mówię ciszej, bo spotykamy już tutaj turystów, więc nie chcę im przeszkadzać, ale chciałem Wam pokazać, że zapowiada się bardzo fajna wędrówka i będziemy szli przez taki mniej więcej odcinek, no taka połowa tego szlaku. To będziemy właśnie przemierzać przez taką, powiedzmy, ścieżkę bardzo blisko wody. Potem na chwilę wejdziemy jeszcze do lasu i no i tyle. I będziemy kończyć i zrobimy tak, że dzisiaj przejdziemy sobie tę ścieżkę, a tą drugą zaplanujemy sobie na jakiś inny weekend. Pewnie nie za tydzień i nie za dwa, bo nie dam rady, ale już później w drugiej połowie czerwca już jak najbardziej. I teraz mijamy chyba jeden z przystanków na tej ścieżynce, gdzie przy okazji możecie usiąść. O tak, przystanek numer 1. To ja już w ogóle zgubiłem, gdzie my jesteśmy. Jak to jest przystanek numer 1, to jest jeszcze lepiej niż myślałem, że będzie. Aha, i czytałem też, jeśli chodzi o te przystanki, one przedstawiają informacje na temat tego, jak człowiek może niszczyć przyrodę, niszczyć lasy. Ciekawe podejście, w sumie w fajnym miejscu adekwatna informacja do tego, do czego może doprowadzić rozpierniczanie tego typu przybytków. Maszerujemy dalej w założeniu do przystanku numer 2, ale fajne to jest. Bardzo mi się podoba. Jeszcze chyba w tym roku nie byliśmy w takim miejscu, żeby połączyć tak blisko siebie dwa miejsca. Dwa różne rodzaje miejsc. A tam miejsce na ognisko i na chill out. Fajnie. Wydaje mi się też, że spokojnie można, sorry, bo bym się wypierdzielił. Zamiast iść tutaj do tego pierwszego przystanku, to też możecie, jeżeli wybierzecie drugą ścieżkę, to też dotrzeć jakby w to samo miejsce, ale już nie zahaczając bezpośrednio o ten przystanek numer 1. A my idziemy dalej. Kolejne miejsce na ognisko i bardzo fajnie oznaczony szlak. Tutaj na drzewie jest. Tak, przystanek numer 2 informujący o pożarach lasu.
Bardzo mi się podoba, że co kilkadziesiąt w gruncie rzeczy metrów jest takie miejsce do spędzania czasu. No kurczę, zobaczcie, nawet takie ułatwienie. Ktoś tutaj zapewnił drewno i czuć no taki świeży zapach ogniska. Kolejne też miejsca na chill. Myślę, że będziemy tu wpadać częściej, gdy już pomysły Gemini się skończą. Tutaj jeszcze jest ewentualnie, gdyby Wam przyszło do głowy sobie dołożyć trochę kroków, to jest tam też fajna ścieżka. Ale marsz tutaj to naprawdę duża przyjemność. Zapowiada się chyba coś fajnego. Bardzo ładnie. A tutaj mamy kolejny przystanek, numer 5. Miejsce do odpoczynku i taki jakby, a może nawet nie jakby, tylko punkt widokowy. Minęły 2 godziny i jesteśmy z powrotem na drodze prowadzącej do samochodu. Zresztą pokażę Wam. W sumie to nawet więcej niż 2 godziny. Tam jest samochód, tam zaczynaliśmy, poszliśmy tam, jak pamiętacie, w prawo. I dwie rzeczy poruszę. Pierwsza. Przez te dwie, niecałe 3 godziny pogoda już się tak ogarnęła, że teraz nie jest wcale duszno, jest po prostu gorąco. Bardzo ciepło. No i wolę w sumie taką sytuację niż to, co było wcześniej, bo było jakoś tak dziwnie, niefajnie. Teraz jest git. I druga kwestia to to, jak sobie obejdziecie to jezioro dookoła, w sensie dookoła, no to ta ścieżka musicie przejść tym, tak jak zresztą widzieliście wcześniej, tą tamą jakby i wejść tam na szlak i obejść sobie tak dookoła przez te lasy to jezioro, chociaż to takie, no tak jak mówię, to nie jest dookoła, tylko tam się robi kółko, ale po tamtej stronie. Oczywiście potem trzeba wrócić tutaj, jeżeli tutaj zostawiliście samochód. Pewnie tłumaczę to zajebiście niejasno, ale wybaczcie. I aha, jeszcze Wam pokażę statystyki, bo wygląda to tak, że 10,5 km, pewnie tak z pół miałem, jak tutaj przyjechaliśmy, i 12 900 kroków. Zakładam, że tych kroków przejeżdżając tutaj miałem Z pół tysiąca pewnie, a może z 800, no nie wiem, ale bardzo mi się tu podoba. Wracamy do tego, na ten szlak na pewno jesienią, a może i zimą, bo to, co Wam też wcześniej mówiłem, ta bliskość z jednej strony drzew, lasu i to takiego bardzo ładnego lasu i dość w niektórych miejscach gęstego, a z drugiej tej wody, która jest de facto na wyciągnięcie ręki, no jest super maszerować w takich warunkach, więc na 100% się tutaj jeszcze pojawimy nieraz. A na kolejnym szlaku, na kolejny szlak wybierzemy się do tego miejsca, o którym mówiłem Wam na samym początku, czyli coś, co jest oddalone kilkanaście kilometrów stąd i za 20 minut samochodem. A dzisiaj, bo już tych samochodów jeździ tu coraz więcej, dzisiaj się żegnam, dziękując niezmiennie za Wasz czas i z nadzieją, że widzimy się z kolejnego ciekawego miejsca. Trzymajcie się. Hej!